Katolickie Podsumowanie Tygodnia to seria, która ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które otrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę i chcesz wspomóc naszą misję na rzecz szerzenia prawdy o Kościele, zachęcamy do wspierania naszej działalności poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu. Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu.
Spodziewany następca papieża Franciszka wyrzuca tradycjonalistów z kościoła.
Franciszek wzywa do kontynuowania reform soboru i krytykuje tradycjonalistów.
Ostatni posoborowy papież beatyfikowany.
I kobiety koncelebrują mszę katolicką. Zapraszamy do wysłuchania podsumowania.
Spodziewany następca Franciszka wyrzuca tradycjonalistów z kościoła. Mianowany niedawno na kardynała biskup Roche, widocznie faworyzowany przez papieża Franciszka, znany ze swojej niechęci do łacińskiej tradycji liturgicznej, współodpowiedzialny za rewolucję po Traditionis Custodes, w udzielonym niedawno wywiadzie dla londyńskiego magazynu katolickiego The Tablet stwierdził, że osobom, które uparcie przeciwstawiają się reformom liturgicznym Soboru Watykańskiego drugiego, grozi przyjęcie pozycji, która już nie jest katolicka. Zaznaczył, cytuję, Sobór jest najwyższym prawodawstwem, jakie istnieje wewnątrz Kościoła. Jeśli to lekceważysz, stawiasz się na krawędzi Kościoła. Stajesz się bardziej protestantem niż katolikiem. Koniec cytatu. Jak widać, kardynał tworzy narrację mającą za zadanie wywrzeć wpływ przede wszystkim na katolików niezdecydowanych, zmartwionych sytuacją Kościoła, aby wprowadzając ich w poczucie winy i strach przed schizmą, zmusić ich, by nie uciekali się do tradycji. Kardynał chce za wszelką cenę upewnić rozdartych katolików w tak zwanym posoborowiu. Chce, żeby niezdecydowani katolicy poczuli się winni, że nie akceptują tego, co nigdy nie powinno mieć miejsca, czyli nowej mszy. Kardynał korzysta z takich sformułowań, którymi zarówno wywrze mocny wpływ na umysły wiernych, ale jednocześnie zapewni sobie bezpieczną przestrzeń w razie, gdyby został mu wykazany oczywisty błąd lub manipulacja. Przykładem takiego bezpiecznego doboru słów jest sformułowanie kierowane do tradycjonalistów, jakoby stawiali się oni na uboczu Kościoła. Oczywistym jest, że posądzanie osób, które stają w obronie mszy trydenckiej, czyli czegoś na wskroś katolickiego, o niekatolickość czy schizmę, to aberracja. Wie o tym również kardynał Roche, dlatego w swojej wypowiedzi nie użył konkretnej formuły jasno dającej do zrozumienia, że przyjęcie postawy tradycjonalistycznej grozi stawieniem się poza Kościołem. Nie mógłby tak powiedzieć, bo doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że tradycjonaliści nie bronią niczego innego poza tym, czego przez wieki bronił Kościół.
Co nakazuje kardynałowi uciekać się do takiej manipulacji? Gdzie leży przyczyna podjęcia przez niego tej desperackiej próby utwierdzenia katolików w jakże nieszczęsnym posoborowiu? Kardynał zdaje się sugerować swoją prawdziwą postawę kilka wersów dalej. Mówi on, cytuję: Po dwóch wojnach światowych, które zostały zainicjowane w sercu chrześcijańskiej Europy, było oczywiste, że cały Kościół wymagał olbrzymiej reformy. Koniec cytatu. Jak widać, hierarcha jest przykładem typowej mentalności czasów soborowych przesiąkniętych duchem pacyfistycznym. Ludzie ją posiadający, żyjąc świadomością tragedii wojennych ostatnich lat, pragnęli, aby sobór pociągnął za sobą takie zmiany, które przyczynią się przede wszystkim do zachowania na świecie pokoju, który postrzegali nieraz jako wartość wyższą nawet od świętej ortodoksji. Kardynał prawdopodobnie daje w ten sposób upust własnemu sentymentalizmowi i usiłuje tym samym przenieść swoją nostalgię na obecne pokolenia wiernych. Ciężko jest bowiem uwierzyć, jakoby kardynał Roche był naprawdę przekonany o tym, żeby soborowa reforma liturgiczna była dziełem dobrym i słusznym. Wszak by dojść do takich wniosków, warunkiem koniecznym byłby całkowity brak obycia z rzeczywistością i życie ułudą, którą napawali się ideolodzy reformy. Wszak czy możliwym jest, żeby będąc zdrowym na umyśle człowiekiem, widzącym na własne oczy realne konsekwencje tej reformy i doświadczającym na własnej skórze jej skutków, można było nadal utrzymywać, że jest ona potrzebna i że należy ją kontynuować? Na to pytanie niech każdy odpowie sobie sam.
Papież Franciszek wzywa do dalszego rozwijania posoborowych reform liturgicznych. pierwszego września bieżącego roku papież Franciszek spotkał się z członkami włoskiego Stowarzyszenia Profesorów i Miłośników Liturgii. Stowarzyszenie działa od pięćdziesięciu lat i jest odpowiedzialne za krzewienie zreformowanego rytu mszy świętej oraz nowej formuły sakramentów w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. To dzieło przyswajania sobie reformy liturgicznej wciąż trwa i sprawia, że jesteśmy zajęci jego pogłębianiem, powiedział papież Franciszek podczas spotkania. W dalszej części wypowiedzi dodał: potrzebujemy dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek wysokiej wizji liturgii, takiej, która nie ogranicza się do dyskusji nad detalami w rubrykach. Liturgii nie światowej, ale takiej, która sprawia, że oczy podnoszą się ku niebu, aby odczuć, że świat i życie są zamieszkane przez misterium Chrystusa. Drugi fragment wypowiedzi papieża wydaje się napawać optymizmem. Jest to jednak tylko pozorny optymizm, za którym skrywa się coś znacznie gorszego. Franciszek znany jest bowiem ze swojego negatywnego stosunku do starożytnej liturgii rzymskiej i aktywnie działa na rzecz jej ograniczania. Znając dotychczasowe działania oraz wypowiedzi obecnego papieża, można wysnuć wniosek, iż jego propozycja podnoszenia poziomu celebracji mszy posoborowej ma konkretny cel. Jest nim usypianie czujności osób, które dostrzegając brak jakiegokolwiek sakrum we mszy posoborowej, mogłyby zwrócić się ku tradycyjnej liturgii. Dodatkowo pozorne utradycyjnienie Novus Ordo z pewnością zmniejszyłoby sprzeciw wobec reform posoborowych u znacznej części początkujących oraz mniej aktywnych i rozeznanych w temacie tradycjonalistów. Nie dajmy się zatem zwieść słowom Franciszka, który od początku swojego pontyfikatu robi wszystko, żeby zniszczyć ruch tradycjonalistyczny w Kościele. Pamiętajmy, że nowa msza nie jest zła tylko dlatego, że często podczas jej sprawowania dochodzi do poważnych nadużyć i jakość celebracji jest drastycznie niska. Novus Ordo to ryt stworzony sztucznie, który pomija znaczną część obrzędów, wprowadza pewne elementy zaczerpnięte z protestantyzmu i judaizmu oraz zaciemnia sens sprawowanej liturgii tak, żeby wiernym wydawało się, iż jest ona ucztą. Problem tkwi w samych tekstach mszalnych, a nadużycia są jedynie owocem nowego mszału i mogą służyć jako argument posiłkowy przeciwko reformie. Na końcu swojego przemówienia papież skrytykował tradycyjną liturgię oraz samych tradycjonalistów. W tym samym czasie potrzebujemy liturgii stojącej mocno na ziemi, propter homines, nieodległej od życia. Te dwie rzeczy, zwrócić wzrok na Pana bez odwracania się plecami do świata, a rozwój w rozumieniu oraz w celebracji liturgii powinien zawsze być zakorzeniony w tradycji, która cię prowadzi wciąż do przodu, w takim sensie, w jakim Pan tego chce. Istnieje duch, który nie jest duchem prawdziwej tradycji, światowy duch wstecznictwa, obecnie w modzie. To myślenie, że zwrócić się do korzeni znaczy iść wstecz. Nie, ty idź do przodu zgodnie z linią wytyczoną przez tradycję. Kolejne wypowiedzi papieża Franciszka wskazujące na to, iż jedną z głównych osi jego pontyfikatu jest zwalczanie tradycji i kontynuacja reform posoborowych, nie powinny wprowadzać nas w stan zniechęcenia. Słuszne oburzenie powinniśmy przekuć w modlitwę oraz codzienną ciężką i wytrwałą pracę na rzecz krzewienia tradycji i powszechnego powrotu mszy trydenckiej w całym Kościele Zachodnim.
Kontynuacja kanonizacji Soboru. Dnia czwartego września w Rzymie miała miejsce beatyfikacja świętej pamięci papieża Jana Pawła pierwszego, który sprawował swój pontyfikat bezpośrednio przed papieżem Janem Pawłem drugim. Pontyfikat Jana Pawła pierwszego był niczym więcej jak kontynuacją zmian soborowych rozpoczętych przez jego poprzedników, Jana dwudziestego trzeciego i Pawła szóstego. Jan Paweł pierwszy znany był z umiłowania pokory. Jakkolwiek jest to cnota chwalebna i niezbędna, to jednak, źle rozumiana, prowadzi do nieporozumień. Takimi nieporozumieniami, którymi odznaczył się pontyfikat Jana Pawła pierwszego, była na przykład rezygnacja z noszenia tiary papieskiej, czy też skorzystania z papieskiej lektyki. Jan Paweł pierwszy kontynuował także retorykę swoich poprzedników, kładąc akcent na promowanie jedności Kościoła, dialogu, pokoju i tym podobnych. Mimo iż bez wątpienia był on człowiekiem oddanym swojej posłudze, kochającym Boga i bliźnich, to jednak jego dokonania duszpasterskie nakazują stwierdzić nam przykry fakt, że jego beatyfikacja była aktem w znacznym stopniu propagandowym, mającym na celu głównie gloryfikację zmian dokonanych po drugim Soborze Watykańskim. Bowiem po beatyfikacji Jana Pawła pierwszego nie ma już ani jednego nieżyjącego posoborowego papieża, który nie byłby ogłoszony świętym lub błogosławionym. Tym samym akt ten, miast radości z nowego orędownika przed Bogiem, daje nam przede wszystkim przykrą świadomość, że, jak trafnie stwierdził lektor telewizyjny w trakcie kanonizacji papieża Polaka, mamy już do czynienia z wyraźną kanonizacją Soboru Watykańskiego drugiego.
Kobiety koncelebrują mszę w katolickiej parafii. W katolickiej parafii pod wezwaniem świętego Marcina w Wilnau Effretikon w Szwajcarii miało miejsce potworne nadużycie. W sieci pojawiło się wideo z mszy posoborowej. Liturgię celebrował ksiądz katolicki, a koncelebrowały dwie kobiety, które na przemian z księdzem odmawiały modlitwę eucharystyczną. Wydaje się, że kolejny poziom absurdu został osiągnięty. Przypomnijmy, że zgodnie z nauczaniem Kościoła mszę świętą może celebrować jedynie ważnie wyświęcony kapłan, a próba odprawienia Najświętszej Ofiary przez osobę świecką nakłada karę interdyktu na osobę, która tej próby dokonuje. Symulowanie wyświęcenia kobiety na kapłana wiąże się natomiast z zaciągnięciem ekskomuniki mocą samego prawa. Potraktujmy to wideo jako motywację i potwierdzenie słuszności naszej misji na rzecz powrotu do tradycji liturgicznej sprzed Soboru Watykańskiego drugiego oraz sprzed reform tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku.
Co ważnego czeka nas w tym tygodniu w Kościele? W tym tygodniu czekają nas dwa ważne święta maryjne, ale najpierw. siódmego września w środę obchodzić będziemy świętego Melchiora Grodzieckiego, żyjącego na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku polskiego jezuickiego kapłana, który wierność wierze katolickiej przypłacił śmiercią męczeńską poniesioną w trakcie trwania wojny trzydziestoletniej, czyli konfliktu pomiędzy protestanckimi krajami pierwszej Rzeszy a katolicką dynastią Habsburgów. Święty Melchior wraz z dwoma innymi świętymi księżmi został aresztowany w Koszycach na rozkaz protestanckiego władcy pod zarzutem podżegania katolików przeciwko protestantom. Wszyscy trzej byli okrutnie torturowani. Melchior został ścięty toporem po odmówieniu przyjęcia wyznania kalwińskiego. Zbrodnia była tak okrutna, że wywołała oburzenie nawet wśród czeskich protestantów. ósmego września w czwartek obchodzimy Narodzenie Najświętszej Maryi Panny, a więc wspominamy tego dnia przyjście na świat Bożej Rodzicielki. W polskiej tradycji święto to nazywane jest także Matki Bożej Siewnej, a to dlatego, że zgodnie z dawnym zwyczajem rolnicy przynoszą tego dnia do kościoła ziarna, które mają zostać zasiane dopiero po pobłogosławieniu ich i zjednaniu opieki Maryi dla pracujących chłopów i ich rodzin. dwunastego września w poniedziałek obchodzimy jedno z najważniejszych świąt maryjnych, to jest Najświętszego imienia Błogosławionej Maryi Dziewicy.
Jest to święto szczególnie drogie sercom Polaków, bo przez naszych właśnie przodków zapoczątkowane i dające świadectwo wyjątkowej opieki Matki Bożej nad naszym narodem. Początki tego święta w aktualnym pojęciu sięgają czasów odsieczy wiedeńskiej, a więc wieku siedemnastego, kiedy to wojska polsko-austriacko-niemieckie pod wodzą króla polskiego Jana trzeciego Sobieskiego obroniły całą chrześcijańską Europę przed najazdem muzułmańskich Osmanów. Zgodnie z przekazem, Sobieski był wielkim czcicielem Matki Bożej i prosił ją o zwycięstwo w bitwie. Udając się na bitwę, zatrzymał się na modlitwę w sanktuarium maryjnym w Piekarach Śląskich. Święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, czyli ósmego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, wraz z wojskami dotarł pod Wiedeń, a dwunastego września, w dzień bitwy, z rana służył do mszy świętej, przyjął komunię świętą, a na chorągwiach rycerskich kazał wypisać imię Maryja. Wojska Sobieskiego pod hasłem Maryi odniosły chwalebne zwycięstwo, któremu zawdzięczamy zachowanie Europy od pogaństwa i barbarzyństwa islamskiego aż po dzień dzisiejszy. Papież Innocenty jedenasty, wdzięczny za to zwycięstwo Matce Bożej i polskiemu królowi, nakazał ustanowić dla całego Kościoła święto Najświętszego imienia Maryi, a Jana Sobieskiego uhonorował zasłużonym tytułem Obrońcy Wiary. Święto to jest nie tylko świętem religijnym, ale także świętem narodowym, które nakłada na każdego Polaka, niezależnie od wyznania, moralny obowiązek pamięci i uczczenia zwycięstwa naszych ojców, o którym tak pisał sam król Sobieski. Bóg i Pan nasz na wieki błogosławiony dał zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, o jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. Koniec cytatu. Święto to jest również świadectwem prawdy o niemożności rozdzielenia narodu polskiego od wiary świętej, co doskonale ujął jeden z ojców niepodległej Polski, Roman Dmowski, pisząc: Katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości, zabarwieniem jej na pewien sposób, ale tkwi w jej istocie, w znacznej mierze stanowi jej istotę. Usiłowanie oddzielenia u nas katolicyzmu od polskości, oderwania narodu od religii i od kościoła, jest niszczeniem samej istoty narodu. Zachęcamy zatem, aby dzień ten uczcić w sposób uroczysty i potraktować go jako okazję do upamiętnienia jednego z najwyraźniejszych powodów, dla których możemy być dumni z bycia Polakami, w miarę możliwości udać się na mszę świętą, a także w osobistym nabożeństwie podziękować Matce Bożej za opiekę.
Przechodzimy do sekcji ogłoszeń. W tym tygodniu na kanale ukażą się dwa filmy.
Pierwszy film to będzie mój film na temat tego, do czego jest potrzebna, jaką rolę pełni cisza w trakcie mszy świętej i dlaczego msza święta nie powinna być hałaśliwa.
I ten film ukaże się w środę, a w piątek pokaże się mój film na temat tego, czy znajomość łaciny jest potrzebna do tego, by chodzić na mszę trydencką.
Mamy też aktualizację w sprawie Tradiboxa. Tak jak mówiliśmy, mieliśmy wstawić Tradiboxa, jak odezwie się do nas zwycięzca lipcowej edycji, ale do tej pory się nie odezwał, dlatego zdecydowaliśmy, że wstawimy ten filmik, jeśli nie odezwie się do nas zwycięzca lipcowej edycji do końca tego tygodnia. No i za chwilę robimy też losowanie edycji sierpniowej i w tym tygodniu ogłosimy wyniki.
Tak, i to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze podsumowanie.
Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite. Ta seria ukazuje się właśnie dzięki wpłatom naszych patronów. Link do naszego Patronite'a znajduje się w opisie tego filmu. Zachęcamy też do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. Dziękujemy za wysłuchanie podsumowania i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!